Halo, halo, dzień dobry, Holm znowu nadaje. Cairn. System RPG w stylu OSR, gdzie śmiertelność jest łatwa. Tu mamy taką kartę postaci, Cairn. To jest karta akurat z podstawki do jednostrzałów, bo jeżeli weźmiemy kampanion, no to wtedy jeszcze powinno tutaj być tabelka na punkty doświadczenia i poziom. A tutaj mamy do jednostrzała akurat tu. Mamy siłę, zręczność, wolę, pancerz, ochronę, dyskomfort, na monety, na obraz i tutaj na wyposażenie 10 slotów i na notatki różne. Spróbujmy tak na szybko zrobić sobie postać, a później powiem mniej więcej co z czym się je, tak? Czyli tak, na sam początek rzucamy 3K6. Nie wybieramy żadnej klasy, ni nic, po prostu rzucamy, tak? 3K6 i tu mi wyszło 4, 5, 6, 7, 8, tak? 8. Tutaj na razie wpiszmy sobie 8. I teraz wyszło 4, 7 i 4. Czyli 11, tak? 11. I teraz na wolę rzucamy. O, 3 jedynki wyszły, ale pechowo. 3. I teraz mamy możliwość na samym początku zamienić miejscami raz tylko, nie? To weźmy przykład, zróbmy wojownika, czyli zręczność zamienię z siłą. Czyli tu będę miał 11, a tu będę miał 8. A tutaj tylko 3 woli, czyli magiem ani kapłanem raczej już nie zostanę, ale wojownik będzie w miarę dobry. I teraz tak bierzemy. Ochrona przed trafieniem. Tu jest nasz, w to wchodzi na początku obrażenia, tak? W to minus pancerz. I tutaj rzucamy 1K6. No, jak najwięcej. 3. I tutaj trójeczkę wpisujemy. Tu w pierwsze kolumienki wpisujemy taką stałą, a tu będziemy aktualną wpisywać, tak? Podczas przygody.
I teraz co tam dalej? Ekwipunek startowy. Na ekwipunek startowy każda postać dostaje tak. Żywność. Żywność. Na 3 dni. 3 dni. Pochodnie jedną sztukę. Pochodnia. A tu możemy mieć tylko 10 slotów. I 3K6 złota. No to już patrzmy. 3K6 złota. I tu będzie tak, 8 sztuk złota. 8 sztuk złota. I lecimy dalej tutaj. Już patrzę. Weźmy jakieś generatory losowe tu. Imię i przeszłość. Rzuć K20. Biorę K20 i rzucam. I wyjdzie 5. To będzie Bronwyn. No jeżeli tu sobie wpiszemy Bronwyn. Ja proponuję jakąś swoją nazwę wymyślić. Chyba że ktoś nie ma pomysłu, to wtedy ten. A, bo to imię żeńskie. No dobra, niech będzie. A tu męskie nazwiska też możemy wylosować. Przeszłość. To jest ciekawe. Przeszłość. Kim byliśmy w przeszłości? 12. Byliśmy najemnikiem. Notatki sobie wpiszmy. Najemnik. <clears throat> Najemnik. W dodatku w kompanionie jest tam też opcja taka, że możemy wybierać i przedmioty. Na start dostajemy, na przykład kapłan tam dostaje jakąś kolczugę i młot. Także ten ciekawie to się zapowiada. Podstawka ma chyba ze 40 stron, nie pamiętam dokładnie, ale kampanion ma tam prawie pod 100 stron. Także jest naprawdę w czym wybierać w tym kompanionie. Dobra, lecimy tutaj dalej. Cechy postaci. I tu możemy losować po kolei, tak? Albo samemu wymyślić jakąś postać, albo losować. Na przykład gruba, skóra gładka, włosy bujne, twarz ostra, mowa zagadkowa, ubranie brudne, cnota odważna, wada tchórzliwy, reputacja cham, nieszczęście skazany. I tak możemy tutaj sobie w tych tabelach, generatorach losowych tutaj powybierać. Wyposażenie startowe. To weźmy z podstawki. Nie bierzmy tego kapłana czy coś tam, co wyjdzie, tylko z podstawki. Zobaczmy, co wyjdzie. K20 rzućmy. K20 rzucamy. I 12, czyli wyszło brygantyna. Brygantyna tam mi się wydaje, że plus 1 ma, teraz nie chce mi się szukać, to tu plus 1 za brygantynę, ale brygantyna jest nieporęczna, czyli zajmuje 2 miejsca. Brygantyna.
Na i dwa miejsca zajmuje, dwa sloty, a tylko 10 mamy slotów. Jeżeli 10 zapełnionych będzie, to już nasza ochrona w tym momencie równa się 0 i będziemy otrzymywać o wiele większe obrażenia. Także tutaj system nam atakuje też wyposażenie, że tylko 10 możemy mieć slotów, a 9 jest bezpiecznie nosić, tak? Hełmy i tarcze. Rzućmy kostką. 9, 9, brak. No trudno. Brak. Sprzęt ekspedycyjny. I teraz na przykład rzuć 20, 20, truciznę posiadamy. To wpiszmy tu. Trucizna. Narzędzia. 2. Wiadro. To jest wiadro z trucizną. Wiadro i drobiazgi. Drobiazgi, 20, gwizdek. Gwizdek. Przedmiot dodatkowy. 10. Mamy tu sprzęt ekspedycyjny. I tutaj sprzęt ekspedycyjny. I został nam jeden tylko bezpieczny slot. Bo jak już tu się zapełni, to już nasza ochrona będzie 0 i będziemy większe obrażenia dostawać, tak? Dobra, to mamy to. To mamy. I teraz po kolei lecimy. Przeciążenie, to już mówiłem. Jeżeli mamy zapełnione 10 miejsc, to nasza ochrona zostaje zredukowana do zera. Przeszłość już losowaliśmy. Testy. Jak się wykonuje testy? Wykonuje się rzutem K20 i musimy wyrzucić mniej lub równie naszą cechę, czyli na przykład na walkę rzucamy 11 i musimy 11 albo mniej wyrzucić. 7. Udało się, czyli źle mówię, to nie jest do walki. Zaraz o walce powiem. To jest testy siły, tak? Podnoszenie, siłowanie się i tak dalej. Tutaj wiadomo, uniki zręczności i tak dalej. Tutaj tak zwana charyzma, czy inteligencja, mądrość, tu jest wszystko władowane w to. I teraz słuchajcie. Dlaczego zauroczył mnie ten system? A zauroczył. Tutaj nie ma rzutu na atak. Od razu się otrzymuje obrażenia. Jest zwarcie i jeden, i drugi dostaje obrażenia, tak? Tu akurat, o, nie mam tego, broni. Jeszcze broń musiałbym sobie tutaj dobrać. To, no przypuśćmy jakąś tam buławę czy coś. Buława chyba K8, tak mi się wydaje, później sprawdzę. Tak, dla przykładu tylko. K8 na przykład, nie? I teraz tak, bierzemy ósemkę i Rzutu na atak nie ma. Od razu obrażenia dostajemy. Goblin atakuje na przykład jakimś tam małym mieczykiem K6. 4. Zadał nam 4. I teraz tak, mamy na przykład, tylko przykładowo, nie? Na przykład będziemy mieli pancerz 1, to 4 minus 1 to jest 3 i 3 w naszą ochronę wchodzi, czyli tu już nam 0 mamy. 0. Kolejne obrażenia nam będą w siłę wchodzić. I my teraz atakujemy. Na atak nie rzucamy, bo od razu atak wchodzi, tylko na obrażenia. 5. My jemu 5 zaatakowaliśmy, nie? A poczekajcie, tu mamy bestiariusz, nie? Bestiariusz tam kilkadziesiąt stworów jest albo i więcej, nie? Tutaj przykładową stronę. Na przykład z bazyliszkiem walczymy. Za 5 pancerza nie widzę tutaj, czyli od razu w ochronę idzie, czyli jeden ochrony mu tylko został, tak? I przypuśćmy, jeżeli potwór by miał ochronę do zera zredukowaną, to wtedy rzuca na morale, czy nie ucieka. O tym później. Tu mamy do 0, ale to nie rzucamy na swoje morale. Gracz decyduje sam, czy będzie chciał uciekać, czy nie. No i dalej leci, tak? Bazyliszek akurat K10 zadaje, czyli już by nas tutaj troszkę dziabnął. Przypuśćmy, że ogonem nas trafił, tak? A teraz dziesiątką rzućmy, zobaczymy, co to wyjdzie. Dziesiątka. Mamy dziesiątkę i szóstkę wyrzuciliśmy. Minus pancerz 1, czyli piątka nam wchodzi. Tu już nie mamy ochrony, czyli no bezpośrednio wchodzi w siłę nam. 5, czyli tu wpisujemy 6. I teraz uwaga. Obecnie nie mamy 11 siły, tylko 6. Jeżeli by był rzut na atak, a nie ma akurat rzutów na atak, na nasze szczęście. Czyli teraz my. My rzucamy teraz ósemką, tak? Ósemką w niego. Ciach, za 8. I teraz bierzemy. Ochrona 1 miał, czyli za 7 mu wchodzi. I tutaj siła. Za 7 mu wchodzi, czyli zostaje mu ile? 4? 5. 5 mu zostaje siły, tak? Jeżeli to zejdzie do zera, to według podręcznika głównego umiera. Ja bym tutaj bardziej łagodny chyba był, chyba że zależy jak będziecie chcieli grać. Jeżeli w prawdziwego OSR-a, no to umiera, tak? Jak siła zejdzie do zera. Ale jeżeli chcecie troszkę łagodnie grać, no to ja proponuję, żeby jak siła zejdzie do zera, to zemdlała postać i dopiero może jakaś tutaj medyk dopiero albo kapłan uratować naszego bohatera, a tak będzie cały czas nieprzytomny, tak. Dobra, i zobaczcie, jak mniej więcej wyglądają tu potwory. Jest rozpisane ochrona, siła, zręczność i jakie obrażenia tutaj zadaje. U niektórych jest jeszcze wola. I jest opisane tutaj, jak tutaj, co ta dana postać, znaczy co ten dany potwór robi, tak? Długie, magiczne, wężowate jaszczurki zamieszkujące jaskinie. Każdy, kto patrzy bezpośrednio na bazyliszka, zaczyna zmieniać się w kamień. Obrażenia krytyczne. Ofiara zostaje zamieniona w kamień. Obrażenia K8 plus K8 zręczność. Czyli obrażenia krytyczne to jak już nam w siłę wchodzą. Czyli może zostać tutaj w tym przypadku zamieniona w kamień. Także tu niebezpieczne są rzeczy. Dobra, ale polećmy dalej. Tu sobie notatki zrobiłem i lecimy. Testy już mówiłem. Pancerz. O pancerzu już mówiłem, jak się odejmuje. Morale. Gdy wróg polegnie, czyli na przykład kilku nas atakuje, jeden polegnie, no to już muszą wykonywać test woli, tak? Ale używają woli lidera przywódcy. Jeżeli nie wyjdzie, to wtedy już próbują uciekać nam, tak? Jeżeli im wyjdzie, to walczą dalej. Samotny natomiast potwór, jak ochrona mu spadnie do zera, to wtedy wykonuje test woli. Jak mu nie wyjdzie, to próbuje uciekać. Walka. Inicjatywa. Gracze, rzuca się na zręczność, tak? Jeżeli graczom się tym graczom, co się uda, atakują pierwsi, później wrogowie, a później ci gracze, co im się nie udał, rzut na zręczność. Ataki, obrażenia. To już mówiłem, że nie ma rzutu na atak. Bez broni to 1k4 obrażeń. Tutaj mamy tak. Wielu atakujących ten sam cel. Zobaczcie, tutaj jest coś takiego, że nie, jeżeli na przykład w trójkę atakujecie jednego potwora, to nie wchodzą wszystkie kości obrażeń, ale wchodzi tylko najwyższa kość. Kto wyrzucił najwięcej, tylko ta najwyższa wchodzi w obrażenia. Walka dwiema broniami, na przykład dwa sztylety, dwa krótkie miecze. Rzuć dwoma kostkami i zachowaj pojedynczy, najwyższy wynik.
Blizny. O tych bliznach już mówiłem. Te obrażenia, co przejdą przez ochronę, wchodzą w siłę i tu już są blizny. I wtedy rzuca się na tabelę trafień krytycznych, czy tam oko zostanie wydziobane, czy ręka ocięta i tak dalej. Także tam już się patrzy na tą tabelę obrażeń krytycznych. Tu jest ciekawe z kompendionu, tak? <clears throat> Czy jak to tam się mówi? Rozbicie tarczy. Gracz może zadecydować na pochłonięcie wszystkich obrażeń z jednego ataku w zamian za zniszczenie swojej tarczy. Tu są punkty doświadczenia. Podstawka, nie, kompendium chyba. Proponuje nowy poziom co 1000 punktów doświadczenia. I teraz tak, spróbujmy. Mamy na przykład awans, nie? Rzucamy 1K6 razy poziom. Czyli na drugi poziom na przykład awansowaliśmy, czyli rzućmy dwoma szóstkami tutaj, aby określić twoją nową ochronę. Mamy tutaj 4 i 6. Weź tylko najwyższy wynik. Czwórkę odrzucamy, szóstkę mamy. I teraz tak, <clears throat> jeżeli najwyższy wynik jest nadal niższy od obecnej ochrony, a nie jest, jest wyższy, to wtedy zwiększamy o nowy poziom. Jeszcze raz rzućmy, spróbujmy, żeby wyższy wynik był, albo nie, od razu przejdźmy do przykładu. Jeżeli najwyższy wynik jest nadal niższy, czyli tak, na przykład rzuciliśmy 2K6 i wylosowaliśmy 1, 2 i oba są niższe od trójki, tak? To bierzemy ten wyższy wynik dwójkę i dodajemy 2 plus 3 i nowy poziom jest 5. I jeszcze tutaj mamy przy awansie rzuć ponownie 3K6 dla każdej cechy. Jeśli wynik jest wyższy, to zwiększ cechę o 1. No dobra, spróbujmy. Siła mamy 11 i tu mamy wyższy, czyli zwiększamy o 1 wtedy, nie? No i wiadomo, tu będzie też wyższy, zwiększamy o 1 przy awansie, nie? I tu też będzie wyższy, też o 1 zwiększamy. I tak mniej więcej awanse tutaj się przedstawiają. Rozbicie tarczy już mówiłem. Dobra, ja grałem tutaj u Ifryta. Naprawdę bardzo mi się spodobał ten system. Zwłaszcza, że nie ma tutaj rzutu na atak, tylko wiadomo, że jeżeli dojdzie do zwarcia, od razu obrażenia wchodzą. I to daje taki dreszczyk emocji. Także na pierwszym miejscu moja obecna trójka wśród RPG-ów. Na pierwszym miejscu Cairn, na drugim World of Dungeon, na trzecim Dungeon World. To jest typowanie moje na dzisiaj, które gry najbardziej mi się podobają. Dobra, taki krótki odcinek o bardzo fajnym systemie Cairn w stylu OSR. Na razie, do zobaczenia, bye. Hej, hej!
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?